Jeśli szukasz lekkiej, orzeźwiającej i letniej sałatki idealnej na grilla czy do obiadu, połączenie arbuza i sera feta na pewno pozytywnie Cię zaskoczy.
Podzielę się dzisiaj z Wami przepisem na przepyszną letnią, orzeźwiającą sałatkę z arbuzem i serem feta. Jest to naprawdę wyjątkowe połączenie, idealne na upalne dni. Często u mnie gości, na przykład do grilla czy po prostu do obiadu. Czego potrzebujemy? Takiej ćwiartki arbuza, mniej więcej 50 gramów rukoli, jednej łyżki pistacji, jednej łyżki prażonych migdałów, 50 gramów sera feta. To opakowanie ma 200 gramów, więc połówka, jeden ogórek gruntowy. Tutaj są składniki do przygotowania sosu. Będzie nam potrzebna połowa cytryny, a dokładniej sok z połówki cytryny, jedna łyżka syropu klonowego albo miodu, jedna łyżka oliwy z oliwek i jedna łyżka octu winnego. To wszystko zabieramy się do pracy. Tej pracy dużo nie będzie, bo sałatka jest naprawdę ekspresowa.
W pierwszym kroku zaczynamy od obrania arbuza ze skórki i pokrojenia go w większą kostkę. Następnie w kosteczkę również kroimy ser feta. Obieramy ogórka, również kroimy go w kostkę. Gdy już wszystko pokroiliśmy, możemy zabierać się za sos. Wyciskamy sok z połówki cytryny, dodajemy jedną łyżkę syropu klonowego, jedną łyżkę oliwy z oliwek i jedną łyżkę octu winnego. Mieszamy i sos jest już gotowy. Przygotuj sobie teraz większą miskę, przełóż rukolę, przesyp arbuza, ogórka i dodaj ser feta. Nie zapomnij o pistacjach i migdałach. Teraz wlej przygotowany wcześniej sos i dokładnie wszystko ze sobą wymieszaj. To już jest koniec. Sałatka z arbuzem i fetą gotowa. Dzięki za dzisiaj. Smacznego. Cześć!